Otwórzcie książki na stronie 62. Wstań i zacznij czytać. Tylko bez błędów. Proszę, powiedz, że ją masz. Tak. Co ty się wpakowałeś? Wolę ci nie tłumaczyć, bo strasznie mi wstyd. Dobra, nic nie mów. Dzięki. Mam tylko nadzieję, że nie niszczysz swojego związku z miją. Nie. Zgłupiałeś, czy co? Taki związek jak wasz zdarza się tylko raz w życiu. Wiem, daruj sobie. Dziękuję. Super, pa! Czemu okłamałaś panią Julię? Muszę z tobą pogadać. Nie mogłaś mi tego powiedzieć w bardziej cywilizowany sposób. Nie rób problemu. Chcę cię prosić o przysługę. Skąd wiesz, że ci pomogę? Mam poważny problem z mamą. Zrobię to tylko dlatego, że poszłaś ze mną do Ginekologa. Dowiedz się, co łączy moją mamę z rewertą. Po co chcesz to wiedzieć? Bo to coś bardzo poważnego. Zwyczaj o co chodzi. Mam ją spytać? słuchać? Idź tędy. Ale wyjście jest tam. Nie. Mija. z powodu problemów osobistych muszę trzymać się z dala od RBD, ale przesyłam Ci zdjęcia, które zrobiłam. Bardzo ładnie na nich wyszłaś. Pozdrów ode mnie, chłopaku. Całuję, Sabrina. Na szczęście udało mi się jakoś wykręcić. Świetnie. Ale musimy ustalić, co jej powiemy, bo nie wiem, jak długo uda nam się ją zwodzić. O to ci chodzi? Proszę, nie kłóćmy się więcej. Dobrze. Przez to wszystko strasznie się denerwuję i czuję się podle. Ja też. Dlatego już czas powiedzieć jej, co się stało. Znowu zaczynasz. Zapomnij o tym. Nie. Roberta nie przestanie cię kochać, jak się dowie, kto jest jej ojcem. Ale nie wiem, jak na to zareaguje. Nie rozumiesz? Spokojnie. Daję ci słowa, że jak porozmawiamy z naszą córką, ona wszystko zrozumie. Uwierz mi. O, oni są parą. Zostałem Sabrinę. Co? Przestraszyłeś mnie. Co się stało? Musimy pogadać. Co jest? Co się stało? Znam prawdę o twojej mamie i rewertę. Tak szybko? To prawdziwa bomba. Mów. Sama nie wiem. Powiedz mi. Ale obiecaj, że nie zemdlejesz. Gadaj. Obiecaj. Osłabiasz mnie. Obiecaj. Mów. Boję się. Bez obiecuję, nic ci nie powiem. Mów, już jest mi słabo. Nie, obiecuję. Dobra. Rozmawiali o tobie, ale mówili. Co? Nasza córka. Widzisz? Są parą. To Co coś poważnego, a nikt tego nie zauważył. Przestań pleść bzdury. Umiem rozpoznać zakochanych, bo są tacy jak my z Miguelem. Jak na siebie patrzą, jak mówią. Na pewno dobrze słyszałaś? Twój jedyny neuron był wtedy aktywny? Tak. Nie rozproszył się? Nie. Potrakuj to bardzo poważnie. Twoja mama kocha Reverte. Nie, on jest machinał śmierci. Niemożliwe. To nic poważnego. Sama słyszałam. Mówię ci, że to nic takiego. Idź zjeść kanapkę. Niemożliwe. To nie może być nic poważnego. Ona zwariowała. Nie ma sprawy, to nic ważnego. Zadzwonię jak wróci z wycieczki. W porządku. Co jest? Nie teraz. Co się dzieje? Nic. Martwię się, bo Sabrina pojechała na wycieczkę. I wszystko stoi. I co? Olała zespół i wyjechała. Nie wiemy, co będzie dalej. Bardziej interesujecie cię zespół czy Sabrina? Jedno i drugie. Dobrze się złożyło. Skoro Sabrina wyjechała, skończą się Twoje problemy. Możliwe. Jasne, że tak. Sabrina wyjeżdża i koniec pieśni. Mam nadzieję, że to tylko wycieczka i wszystko jest w porządku. Wyluzuj. Dzięki. Przytrafiło mi się coś strasznego. Uspokój się, co się stało. Zostałam bez pracy. Co? To niemożliwe. Co ci powiedzieli? Pędzina mówi, że zmienia kratik i zawiesza lekcję pływania. Nie pamiętam co jeszcze, ale. Spokojnie. Pewnie nie, nie miał innego wyjścia. Może tak będzie lepiej. Jak, Jak możesz, możesz, możesz tak mówić? Wiesz, że te treningi były bardzo ważne to dla rozwoju, rozwoju uczniów. Nie mogę stracić pracy. Nie mam pieniędzy. Pomóż mi. Ja? Tak. Mógłbyś pogadać z dyrektorem. Skoro ze sobą chodzimy, mogę chyba liczyć na twoje wsparcie. Jak dyrektor coś postanowi, ja nie mam nic do gadania. Przepraszam, kochanie. Nie wierzę. Dziwnym zbiegiem okoliczności, jak tylko zaczęłam cię pytać o twoją przeszłość, zdarzyło mi się coś takiego. O czym ty mówisz? Nie maczałeś w tym palców? Zwalniają mnie z powodu tego, co wiem o tobie? Jeśli uczysz tak, jak wyciągasz wnioski, nie dziwię się, że wyleciałaś. Nie rób ze mnie idiotki. Jestem dobrą nauczycielką i ty o tym wiesz. Wylali cię ze szkoły. To chyba nie jest koniec świata, ale żadnych ale. Nikt ci nie pomoże. Zawieraj swoje rzeczy, zostaw mnie w spokoju i spadaj. Wiesz co? Ci, którzy źle o tobie mówią, nie znają nawet połowy prawdy. Jesteś odrażający. Musimy pogadać w cztery oczy. Nie podoba mi się ten pomysł ze zdjęciami. Jak mój ojciec się dowie, zabije mnie, rozumiesz? Roberta mówię do ciebie. Zapomnij o tym. Czemu? Sabrina pojechała na wycieczkę i zostawiła nas na lodzie. Wyjaśnij mi to. Zadzwoniłem i powiedzieli mi, że wyjechała. Nie wiem kiedy wraca, ale miała się wszystkim zająć.